Podczas ostatniej wędrówki leśnymi ścieżkami w poszukiwaniu materiałów do filmu o przytuli wonnej, który postaram się opublikować pod koniec tygodnia, moją uwagę przykuły dziwne dźwięki dobiegające z zarośli. Chwyciwszy kamerę, podszedłem bliżej i okiem kamery ujrzałem niecodzienną scenę. Zobaczycie sami. Kuna leśna, zwierzę zwykle prowadzące nocny tryb życia, właśnie zmagała się z wężem. Chociaż nie jestem w stanie zidentyfikować gatunku węża, obserwacja była fascynująca. To kolejny dowód na to, że każda chwila spędzona w lesie może przynieść nieoczekiwane i niezapomniane obserwacje. Takie bezpośrednie spotkania są bezcenne i przypominają, jak nieprzewidywalna i dzika może być natura. Pokażę wszystko, co udało mi się nagrać. Jak myślicie, kto wygrał? Popatrzcie, a ja biorę się za przytulię. Do następnego!